Witajcie, tu Blondżi. A teraz Wam pokażę kolejne fajne, świeże kombo przy użyciu tego nowego kremu Miya, który sobie ostatnio zakupiłam w Rossmannie. Od początku myję twarz, ja oczywiście Ziaja CB3, ale możecie użyć to, co Wy akurat lubicie. Potem sobie wezmę jako tonik Ziaja pomarańczę pomarańczową, też jest bardzo fajny, lubię. Potem dam 3 pompki Ekosorbet brzoskwiniowy z Bielendy, to serum takie fajne, lekkie, bardzo bogate. I właśnie zamknę to tym kremem żółtym z Miya. Fajne kombo, za chwilę oczywiście, bo zawsze mnie pytacie, czemu nie nakładam kremu pod oczy, bo ja ten krem pod oczy, wiecie, wszystkie produkty, włącznie z domknięciem pielęgnacji, daję również pod oczy. I chcę, wiecie, żeby to fajnie wszystko popracowało. I dopiero tam za jakiś czas daję krem pod oczy właściwie na samą noc. Tak więc polecam sobie zrobić takie kombo. Blondżi.